Dzień dobry. Dzisiaj chcę opowiedzieć o wsparciu naturalnym, czyli o tym, co każdy z nas może zrobić dla drugiej osoby. Tak naprawdę chcę Wam opowiedzieć o trzech najważniejszych aspektach wsparcia naturalnego. O wszystkich aspektach opowiadamy podczas naszego cyklu webinarów, na który Was serdecznie oczywiście zapraszam. Trzy najważniejsze aspekty wsparcia naturalnego. Po pierwsze zadbaj o siebie. Chociaż to brzmi dziwnie, ale to jest podstawa pomagania innym, bo tylko osoba, która czuje się dobrze ze sobą, która ma dobre samopoczucie, która czuje się zdrowa, w miarę silna psychicznie, jest w stanie pomagać innym. Dlatego, że pomaganie to jednak spory wysiłek i emocjonalny, i psychiczny, a bywa, że i fizyczny. Więc zadbaj o siebie. Zadbaj o dwie rzeczy. Sprawdź, jakie masz możliwości pomagania, przede wszystkim możliwości czasowe, ale też możliwości psychiczne. A po drugie, zadbaj o swoje granice bezpieczeństwa. Wróćmy na chwilę do możliwości. Możliwości czasowe. Pamiętaj, że pomagając innym, potrzebujesz też czasu na swoje życie, swoje sprawy, by właśnie łapać dystans, tak? By czerpać energię z różnych rzeczy do pomagania. Możliwości psychiczne. To jest bardzo ważne, tak? Każdy z nas jest trochę inny, inaczej reaguje emocjonalnie. My często pomagamy komuś naprawdę bardzo bliskiemu, na kim nam zależy, więc to nas sporo kosztuje. Dlatego zadbaj o te swoje możliwości psychiczne. Jak możesz pomóc? Co tak naprawdę możesz zrobić, żeby to było skuteczne i miało sens i dla ciebie, i dla osoby, której pomagasz. Granice bezpieczeństwa. Chodzi o to, żebyś ustalił sam ze sobą, jakie sygnały dadzą ci znać, że już czas, żebyś odpoczął, żebyś znalazł czas dla siebie, na relaks, na coś, co doładuje cię energetycznie, żeby móc dalej pomagać, tak? Czy na przykład to będzie niedojadanie, czy to na przykład będzie zaburzony sen, albo myśli, które krążą ciągle wokół osoby, której chcesz pomagać. To są takie sygnały, które mogą ci powiedzieć, że czas, żebyś złapał oddech, nabrał trochę dystansu. Bo tylko wtedy możesz pomóc naprawdę prawdziwie dobrze drugiej osobie. Pamiętaj o tym. To jest pierwszy aspekt pomagania. Drugi aspekt wsparcia naturalnego, pomagania, troszczenia się, opieki, to jest rozmowa.
I nie chodzi mi o taką rozmowę codzienną o wszystkich sprawach, choć to też oczywiście jest ważne, ale o ustalenie zasad z tą osobą, której chcesz pomagać, jak ma wyglądać ta pomoc. Czyli po prostu zapytaj się, co ja mogę dla ciebie zrobić? W jaki sposób mogę ci pomóc? Jak chcesz, żebym spędzał czas z tobą? Jakiego rodzaju to ma być pomoc? Co sprawi, że poczujesz się lepiej? To są takie pytania, gdzie po prostu pokazujesz, że chcesz pomóc, pokazujesz swoją troskę, ale też chcesz zrobić to należycie, tak żeby to miało efekt, skutek. Jeśli jesteś osobą, która tą pomoc otrzymuje, to też po prostu mów o swoich potrzebach. To jest bardzo ważne, bo po co ci pomoc, która nic ci nie daje, tak? Bo bliscy mają, wszyscy mamy bardzo dobre intencje, jeśli jak pomagamy innym, tak? Tylko że intencje nie wystarczają. Tutaj chodzi o coś, co faktycznie pomoże. A ponieważ jesteśmy bardzo różni, to jedna osoba będzie potrzebowała zwykłej rozmowy, druga osoba będzie potrzebowała, żeby po prostu posiedzieć z nią i pomilczeć na przykład, tak? A trzecia osoba jeszcze czegoś innego. Pytajmy zawsze o swoje potrzeby. Tak naprawdę to dotyczy nie tylko pomagania, tylko codziennego życia, ale pamiętaj, pytajmy o swoje potrzeby. Co ja mogę dzisiaj dla ciebie zrobić? I trzeci aspekt wsparcia naturalnego to jest wzajemny szacunek. To jest ogromnie ważny element. Ja wiem, że my zakładamy, że szanujemy się nawzajem, ale bardzo często jest tak, że kiedy pomagamy komuś, kto na przykład jest poważnie chory albo przeżywa jakiś bardzo trudny okres w swoim życiu, to w sposób taki nieświadomy najczęściej przejmujemy władzę. <laughs> Uważamy, że mamy prawo decydować, podejmować właśnie decyzje różne, że my wiemy lepiej, co tej osobie może pomóc, czy co dla tej osoby będzie najlepsze. Oczywiście mówimy o osobach dorosłych, ale tak nie jest. Pamiętajmy, że ta druga osoba, na przykład ta osoba chora, czy osoba w jakimś silnym stresie, ciągle jest osobą, która myśli, podejmuje samodzielne decyzje i wie, czego chce. Więc szanujmy decyzję tej drugiej osoby, szanujmy się nawzajem, choć wiem, że bywa to trudne. Tak wyglądają trzy najważniejsze aspekty pomagania, wsparcia naturalnego. Zastanów się, jak to jest z Tobą. Trzymam kciuki, dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.